Odkryłem smutną prawdę o Kissy Missy. Zapewne kojarzycie, że w trzecim rozdziale Poppy Playtime naszą Kissy Missy można było spotkać w pokoju, gdzie to siedziała smutna, wpatrzona w jakieś zdjęcie. Początkowo teorie mówiły, że albo to była jej jakaś przyjaciółka, albo to może było ciało Kissy Missy przed zamianą w zabawkę i tego typu teorie szalały po internecie. Jednak po przeprowadzeniu szybkiego śledztwa udało mi się odkryć prawdziwą tajemnicę tej sceny. I prawda, jaką znalazłem, jest naprawdę smutna. Otóż na ścianie możemy zobaczyć rysunek tej dziewczynki razem z Kissy Missy, podpisany jako przyjaciele na zawsze. A patrząc na kolejne poszlaki, które również znajdziemy w tym pokoju, dochodzimy do prostego wniosku. Kissy patrzy na zdjęcie dziewczynki, z którą to się przyjaźniła przed godziną radości, w której to mała została zlikwidowana. Także możecie zostawić dla niej znicza w komentarzu, a po więcej sekretów zostawcie suba.